Ciche serce na każdy dzień. Cel mój, cel życia to świętość, to osiągnięcie prawdziwego życia, życia Boga we mnie. Jednak nie jest łatwo dojść do prawdziwego życia, do tego, by Chrystus żył we mnie. Do kogóż mam się udać o pomoc w moim dążeniu do życia Bożego? Udam się do serca Boga, mojego Boga, i tam znajdę pomoc w każdej potrzebie. Ale najwięcej mogę liczyć na pomoc Bożą, gdy chodzi o dążenie do świętości, bo jak mówi apostoł, wolą Bożą jest wasze uświęcenie. Byleby do boskiego serca wiernie, wytrwale się udawać, bezustannie je prosić, uczyć się od cichego, pokornego serca Jezusa.